Gra M M O R P G wyprodukowana przez Cryptic Studios, a wydana przez Perfect World. Wydawcę takich hitów jak Forsaken World i Blacklight Retribution, która miała premierę dwudziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku i która dzieje się w uniwersum Forgotten Realms. Witajcie, jestem Królik, a to jest wideorecenzja gry Neverwinter, zrealizowana dla portalu M M O R P G kropka net kropka P L. Rozgrywkę zaczynamy, jak to w większości M M O R P G, od stworzenia własnej, wymarzonej postaci. Ustalamy, jaką chcemy klasę. Do wyboru mamy takie jak manipulujący czarodziej, czyli mag, łotrzyk oszust, czyli taki rogal, oddany kapłan, czyli healer, specjalista w broni dwuręcznej, czyli D P S albo wojownik, zbrojny strażnik, czyli tank. Rasę, gdzie też jest duży wybór. Człowiek, diable, drow, elf, krasnolud, półelf i półork. Wiarę, która daje różne bufy w trakcie gry. Pochodzenie, czyli gdzie zaczniemy zabawę. No i oczywiście wygląd. Musimy rozdysponować także punkty atrybutów. Gracz steruje postacią z perspektywy trzeciej osoby, przemieszczając się po wielu mapach. Gra działa w systemie mikropłatności. Za realną gotówkę możemy nabyć niejakie zen, które pozwolą nam kupić różne udogodnienia. Więcej miejsca na postacie, więcej miejsca w skrytce, więcej miejsca na towarzyszy, czy różne inne tak zwane bajerki. Oprócz fabularnej części gry możemy wziąć udział także w potyczkach i w eksploracji instancji i dungeonów. Naciskając klawisz K możemy przejść do wyszukiwarki drużyn i wyruszyć z nią wcześniej w wymienione miejsca. Warto wspomnieć też, że tutorial jest w stu procentach spolszczony, a reszta gry jedynie kinowo. Każdy N P C ma inny głos i widać naprawdę ogrom pracy dubbingowców. Ciekawą sprawą, której nie widziałem w żadnej innej grze tego typu, jest wartość sprzętu. Jest to wartość wyrażona w liczbie, jaki mamy sprzęt. Im większa, tym lepszy mamy sprzęt. Jeśli nie jesteś pewien, która zbroja jest lepsza, można sprawdzić, która daje więcej wartości. Innowacyjną rzeczą jest Foundry, miejsce, gdzie gracze tworzą swoje historie, questy i mapy. Jeśli akceptujemy taką historię, przechodzimy na daną mapę i wykonujemy daną serię questów. Na pierwszy raz brzmi to jak absurd, miejsce, gdzie ludzie tworzą swoje questy, gdzie reszta może je wykonywać, to nie ma racji bytu.
Przecież ludzie będą tworzyć questy, przewróć się na lewy bok za milion expa i z itemami na sześćdziesiąty level. A o dziwo tak nie jest. Perfect World sprawdza jednak każdą historię, chociaż zdarzają się exp mapy, gdzie wywala nam czterdzieści mobków na naszym levelu i bijemy szybko level, ale nie są nieszkodliwe, ponieważ taki sam exp możemy zarobić latając i zabijając szybko mobki na normalnych mapach. Więc jak dla mnie ogromny plus. Jak jesteśmy przy plusach, to wspomnę o jednym. Przez cztery lata szukałem M M O R P G, które by mnie wciągnęło. Przeszedłem przez Silk Roady, Metiny, T B L, Swordy, Four Story, Allods Online, WoWy, Rappelzy, Lineage i nic nie potrafiło mnie wciągnąć tak jak Runes of Magic. Odpaliłem Neverwinter i po siedmiu godzinach zczaiłem się, że cały czas nawalam w tą grę. Jeśli to za mało przekonujące, to powiem, że w ciągu tygodnia wbiłem trzydziesty level. Gra wciąga, ma coś takiego, dzięki czemu chce się w nią grać. Warto wspomnieć również o skillach. Dzielą się one na codzienne, spotkaniowe i nieograniczone. Codzienne to takie hmm. Jeśli gracie w jakieś gry MOBA, to zrozumiecie. To takie ulti. Umiejętność, na którą czekamy długo, ale jak się skastuje, ale jak się skastuje, to mobki są biedne. Spotkaniowe to takie zwykłe skille, takie jak we wszystkich innych grach. W zależności od klasy są inne. I są jeszcze nieograniczone. Jest to to, co bijemy lewym i prawym przyciskiem myszy. W moim przypadku, bo gram wojownikiem, jest to zmiana rodzaju siekania. Lewym mam uderzenie z lewej, z prawej mocny cios, a prawym zataczanie łuków, które biją okolicznych wrogów przede mną. To chyba czas podsumować tą świetną produkcję. Graficznie jest bardzo ładnie, obecnie mam mocny sprzęt, ale słyszałem od znajomych, że na gorszych wygląda i chodzi tak samo jak u mnie. Nie można się do niczego przyczepić. Nawet nie zdarzyło mi się jakoś specjalnie zbugować gry. Mam na myśli przejście przez ścianę albo zniknięcie kończyny w ścianie i typy i tydy. Muzycznie jest też świetnie, muzyka pasuje do klimatów M M O R P G. Jeśli jesteśmy w mieście, muzyka jest inna, jeśli bijemy się, też jest inna, jeśli jesteśmy w trakcie instancji, też jest inna. Co chcieć więcej? Gameplay to atut tej gry. Przy żadnej grze M M O R P G od dawna nie bawiłem się tak dobrze. W grze po recenzji nadal zostanę, co nie zdarzało się nigdy nawet w najlepszych produkcjach. Jakbym miał polecić jakiejś konkretnej grupie odbiorców, to byliby na pewno fani Runes of Magic, Neverwinter Nights i Dragon Nest. Czemu to ostatnie? Ponieważ walki na wyższych levelach wyglądają naprawdę ciekawie, podrzucanie, przewracanie i tym podobne przeciwników sprawia masę frajdy. Jakbym miał jeszcze bardziej sprecyzować, to system walki z Dragon Age dwa, tylko że nie turowy. Gra w skali szkolnej otrzymuje ode mnie sześć, najwyższa ocena dla tej gry ode mnie. Gra jest świetna i nic jej nie brakuje. Zobaczcie to sami i przeżyjcie na własnej skórze chłód Neverwinterowskiego wiatru. Do expa!